Zadanie czternaste. Dane są funkcje k oraz p. Funkcja k jest określona podanym wzorem k od x równe pięć minus x kwadrat dla każdej liczby rzeczywistej x. Funkcja p jest określona wzorem p od x równe pierwiastek z jeden minus x dla każdej liczby rzeczywistej x nie większej od jeden. I funkcje są określone następująco. Mamy f od x i g, f i g, czyli jakieś złożenia funkcji k oraz p i wyznaczyć wzory i dziedziny funkcji f oraz g. No to jak się za to zabrać? Możemy napisać, że k od x wygląda tak i to jest nasza parabola, więc dziedziną k są x należące do liczb rzeczywistych i mamy jakieś p od x jeden minus x i dziedziną są x należące do przedziału od minus nieskończoności do jedynki, ponieważ mieliśmy powiedziane, że <clears throat> mieliśmy powiedziane, że dla każdej liczby rzeczywistej x nie większej od jeden no, mamy tą naszą funkcję. No to zapiszmy, że f od x, czy f wygląda następująco. No to oznacza tylko tyle, że zapiszemy to w ten sposób, czyli w miejsce, w miejsce naszego x funkcji k wpiszemy jakby całą funkcję, całą funkcję p. Czyli zapiszmy, że to jest, że to jest f od jeden minus x pod pierwiastkiem. No i to będzie pięć minus minus jeden minus x pod pierwiastkiem do potęgi drugiej, czyli pięć minus jeden minus x, czyli pięć minus jeden plus x, czyli po prostu x plus cztery. I teraz jak wygląda dziedzina? No dziedzina f to będą, to będzie, to będą x należące do przedziału od minus nieskończoności do jeden. Teraz dlaczego? Funkcja, mamy funkcję liniową x plus cztery i dziedzina powinna być rzeczywista, ale nie możemy jakby rozszerzyć dziedziny, bo na początku mieliśmy mniej. Jeżeli na początku było mniej, no zostaje tyle, ile było, tak? Tutaj nie możemy w ten sposób zadziałać. No dobrze, pokażmy, jak wygląda g.
No i sytuacja będzie zupełnie odwrotna, czyli nasze g, g tu mieliśmy jeden minus x pod pierwiastkiem, tu mamy pięć minus x kwadrat, to znaczy, że w miejsce, w miejsce x pod pierwiastkiem wciśniemy całą, całe to. No to piszemy, że to jest pierwiastek jeden minus pięć minus x kwadrat, czyli jeden minus pięć plus x kwadrat, czyli pierwiastek z x kwadrat minus cztery, tak? No i dziedzina. Co z dziedziną? No to, co jest, to, co znajduje się pod pierwiastkiem, musi być większe lub równe zero. No to rozpiszmy to sobie. Rozpiszmy to sobie. Tu dostaniemy dwójkę, to nam wyzeruje minus dwójka. Możemy sobie narysować parabolę skierowaną ramionami w górę, bo współczynnik jest dodatni. Mamy plus, plus i minus, minus dwa i dwa. Oczywiście podomykane, bo jest tam ta równość. To znaczy, że dziedzina naszej funkcji g to są x należące do przedziału od minus nieskończoności do minus dwóch, domkniętych, suma domknięte dwa do plus nieskończoności. No i tyle, tu więcej nie potrzeba.